Dobry wieczór Państwu. Mecz przebiegał generalnie pod nasze dyktando, chociaż jak cała ta runda był nerwowy i szarpany. Nie stwarzaliśmy zbyt wiele sytuacji, a te, które stwarzaliśmy, też w nerwach naszych marnowaliśmy, albo brakowało łutu szczęścia w pierwszej połowie przy tym strzale Michała Kucharczyka. Natomiast w drugiej połowie myślę, że uporządkowaliśmy naszą grę. Graliśmy lepszy mecz, bardziej, mm, bardziej taki płynny. Więcej było akcji oskrzydlających, przenoszenia ciężaru gry. Zagrażaliśmy więcej bramce Korony. Bardzo ładna bramka Rafała Wolskiego. Cieszę się z tej bramki tego chłopaka. Dała nam trzy punkty i, i tak naprawdę niewiele nam dała. <clears throat> Bo dzisiaj liczyliśmy, że będziemy w zupełnie innym miejscu, innych nastrojach, a, a życie niestety brutalnie zweryfikowało te nasze marzenia. Dziękuję. Zapraszam Państwa do pytań.
Panie trenerze, Piotr Niemogowski, Tygodnik Południe. Odnoszę wrażenie, że w drużynie od dłuższego czasu jest rozłam. Pan nic o tym nie mówi, a to było ewidentnie widać po zakończeniu meczu, gdzie siedmiu zawodników podeszło podziękować kibicom. Reszta ostentacyjnie zeszła do szatni. Jak się pan do tego odniesie?
Drużyna borykała się z wieloma problemami, o których ja nie chciałem tutaj na konferencji Państwu mówić przez tą rundę. Szczerze mówiąc, to idąc to zawsze z Michałem, to starałem się wymyślić coś, co mogę Państwu sensownego powiedzieć, natomiast często to była taka dobra mina do złej gry. Ale nie teraz, teraz nie jest moment na to, żeby o tym mówić, teraz nie jest moment na to, żeby, przynajmniej nie dzisiaj, nie, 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 nie tak na gorąco, kiedy jest tyle negatywnych emocji, żeby to wszystko omawiać. Niemniej jednak, bez względu na wszystko, my powinniśmy to mistrzostwo zdobyć i, i, i myślę, że każdy z nas będzie miał do siebie długie, długie lata żal o to, że to się nie udało.
To kontynuując, panie trenerze, a nie ma pan do siebie żalu, że pan jako szkoleniowiec nie uderzył pięścią w stół i pewnych osób nie doprowadził do porządku? Można przecież było ten tytuł zdobyć już dawno temu, kilka kolejek wcześniej.
Wie pan, ja mam do siebie wiele, że tak powiem, teraz <clears throat> uwag za to, co, co, jak ta runda wyglądała. Pewnie by można było kilka lepszych decyzji podjąć, bo to normalne w życiu jest, ale wie pan, ja myślę, że Z drugiej strony, jak już te emocje negatywne opadną, to mam nadzieję, że jednak ci, którzy naprawdę tej drużynie dobrze życzyli i, i ją wspierali, jednak popatrzą też na to, że jednak ci zawodnicy dostarczyli sporo pozytywnych emocji w tym sezonie. W tym sezonie my wszystko przeżyliśmy. I wspaniałe mecze, i, i, i momenty wielkich, wielkich, wielkich wzniesień tu na tym stadionie. A, a, a no dzisiaj co przeżyliśmy, to wszyscy widzieliśmy, prawda? Także sezon, który był ogromną sinusoidą, tak jak zresztą cała ta runda. No, niestety, jakbym miał zastanowić się, co było taką przyczyną tego, że, że nam się nie udało, to na pewno brak stabilnej, równej formy w tej, w tej rundzie. Potrafiliśmy rozegrać raptem kilka meczów na takim poziomie, na jakim byśmy chcieli, na jakim graliśmy wcześniej. I to było zdecydowanie za mało, to było zdecydowanie za mało, a jeszcze te okoliczności, w jakich straciliśmy to mistrzostwo. W czwartek cały świat nam się zawalił na głowę. To już w ogóle są dobijające dla każdego z nas. Natomiast jeszcze raz powtarzam, uważam, że zawodnicy zasługują, ta drużyna zasługuje na ciepłe słowa za ten sezon. Oczywiście nie udało nam się w Ekstraklasie, ogromny zawód, ale Puchar Polski, to co, to co zawodnicy pokazywali na arenie europejskiej, te punkty w rankingu, jakie ta drużyna zdobyła dla Legii, które zostaną na, na lata, to myślę, że jednak zasługują na przynajmniej jakieś ciepłe wspomnienie, bo wiem, że teraz nad nami będzie sąd, będzie rozpisywanie się nad, nad, nad tym, jaka to e, słaba drużyna nie wykorzystała szansy, ale proszę jednak pamiętać i, i o tych zawodnikach, że jednak, jednak e, też w tym sezonie oni trochę dla tej Legii zrobili.
Bogdan Pękacki, sport kropka p l. Panie trenerze, pamiętam, pan na pewno też ostatnią konferencję z zeszłego roku. Też jakiś nie był pewnie najprzyjemniejszy moment. I, i pan potem wielokrotnie mówił, że, że to, co się wydarzyło w szatni, to, co pan tam zobaczył w zawodnikach, to jest coś, co pana nakręciło bardzo pozytywnie do, do, na, na, na kolejny sezon. I, a teraz się chciałem zapytać, jak to, co się dzieje w szatni, jak, jak, jak na pana wpływa w tej chwili, na pana, na pana samopoczucie, na jakieś pana dochodzenie do decyzji ewentualnych co do przyszłości.
Znaczy, no w tej chwili atmosfera, nie ma atmosfery, w tej chwili jest, jest, jest jedna wielka rozpacz w szatni tak naprawdę. Wszyscy są zdołowani, wszyscy są e, no zwyczajnie załamani tym, co się wydarzyło, tym, co zrobiliśmy. Myślę, że ci młodzi ludzie Muszą stanąć na nogi, muszą wziąć się w garść. Przed nimi jeszcze wiele, wiele meczów, wiele. Jestem przekonany, że ta drużyna odpowiednio wzmocniona dostarczy jeszcze wielu wspaniałych e, przeżyć kibicom i dostarczy Legii na pewno wielu, wielu, wielu zwycięstw, wielu takich miłych dni. E, bo po prostu coś nam się nie udało, gdzieś się potknęliśmy, chociaż było, mieliśmy cały czas pod, pod górkę, mieliśmy cały czas pod górkę, było nam bardzo e, trudno. Natomiast no, co do jakichś moich decyzji, to <clears throat> oczywiście, że e, pewne decyzje muszą być podjęte, natomiast ja jestem po rozmowie z, z panami z zarządu wczoraj i ustaliliśmy, że dzisiaj na ten temat nie będziemy, ja nie będę się wypowiadał. Proszę poczekać kilkadziesiąt najbliższych godzin i będzie wszystko jasne.
Panie trenerze, czyli rozumiem, że pana pozycja na razie jest niewiadomą, tak przynajmniej pan twierdzi. Co zatem z Legią dalej? Jeżeli miałby pan pracować, co należałoby zmienić w tej drużynie, bo widać ewidentnie, że to nie jest drużyna. To jest zlepek kilku piłkarzy, którzy niekoniecznie zawsze lubią ze sobą grać.
Ta surowa ocena pana jest spowodowana tym, że e, jakie były okoliczności tej rundy, jak, jak drużyna grała w tej rundzie. Drużyna tak naprawdę cały czas poszukiwała swojego oblicza. My byliśmy, tak jak mówię, cały czas bardzo rozchwianą drużyną. My potrafiliśmy zagrać świetny mecz na Śląsku, a później, pamiętacie Państwo mecz z L K S-em, że ja też byłem przekonany, że będzie to łatwe zwycięstwo. My ledwo co wygraliśmy ten mecz. Po prostu brakowało nam takiej powtarzalności, takiej powtarzalności, regularności. No, drużyna zachowywała się jak taki rozregulowany zegarek i ja po prostu przez te dwa miesiące nie potrafiłem tego mechanizmu ustawić tak, jak powinno to wyglądać. Z różnych przyczyn i, i myślę, że, że nie ma co więcej na ten temat mówić.
Michał Wykrętowicz, Polskie Radio Tygodnik Kibica. Panie Maćku, ja pozwolę się z panem nie zgodzić w pewnym stopniu, bo pan powiedział, zakładam usprawiedliwiając brak tytułu Legii, że drużyna była rozchwiana. No ja mam wrażenie, że Śląsk, który przegrał z wami cztery zero u siebie, a dzisiaj zdobył tytuł Mistrza Polski, też był rozchwiany i można by powiedzieć tak o każdej drużynie w tej lidze. Może jakieś inne przyczyny tego, że zespół zagrał poniżej oczekiwań i kibiców, i prasy, i pana, i samych siebie.
Ja wiem, że Państwo jesteście strasznie dociekliwi dzisiaj i wolałbym tych tematów uniknąć. No, odpowiem Panu bardzo ogólnie. No, wystarczy spojrzeć w tabelę, w wyniki nasze, żeby, żeby jasno określić, z czym były problemy w tej drużynie. Problemy były z kreowaniem gry ofensywnej.
To jest, to jest nasz największy, największy problem i, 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 i tego nie udało nam się pokonać. Nasze mecze wyglądały tak, że stwarzaliśmy niewiele sytuacji. Strzeliliśmy w tej rundzie bodajże trzynaście bramek przy, przy dwudziestu chyba dziewięciu w poprzedniej. To jest, to, to sam wynik mówi sam za siebie. E, na pewno, na pewno to, co jest tej drużynie potrzebne, to większa, większa, większy repertuar zawodników ofensywnych. Tu nie ulega wątpliwości. Myślę, że też na tych chłopaków sporo spadło w tym sezonie. Proszę zwrócić uwagę, że kto dzisiaj decydował o obliczu tego meczu? Wolski, Żyro, Kucharczyk. Chłopcy, którzy zaczynali jako rezerwowi ten sezon i to czasem nawet w osiemnastce się nie mieścili, jak kończą jako Wolski, to można powiedzieć, że jest męż, mężem opatrznościowym, bo w tej rundzie zdobył sam na dla nas wiele punktów i myślę, że gdyby nie jego kontuzja, to mogłoby to jeszcze wszystko inaczej wyglądać. Dlatego przede wszystkim z tym był problem, z tą kreowaniem gry ofensywnej. Myślę, że tutaj, tutaj, tutaj wyglądało to źle. To po prostu wyglądało źle i to był nasz największy, największy problem.
Michał Pol, Sport kropka p l. Jak pan, panie trenerze, osobiście i jak drużyna przyjęła dymisję prezesa Rady Nadzorczej Mariusza Waltera?
No cóż, zaskoczenie to dla nas było ogromne. Dowiedzieliśmy się o tym w autokarze w drodze z meczu i, i tyle mogę na ten temat na razie powiedzieć.
Robert Błoński, Gazeta Wyborcza. Panie trenerze, dzisiaj na ławce rezerwowych nawet brakowało dwóch piłkarzy, którzy przyszli tutaj zimą. Z tego co wiem, przedłużenia z Nacho Novo i Ismaelem Blanco nie zostaną przedłużone, ale to byli ci piłkarze, ja wiem, że oni zostali sprowadzeni w ostatniej chwili, ale to byli ci zawodnicy, którzy mieli no jak gdyby spowodować, że ten repertuar w ofensywie będzie zdecydowanie mm, większy niż, niż to było. Proszę powiedzieć, dlaczego im się nie udało tutaj nic y, zdziałać? To nie są piłkarze młodzi, niedoświadczeni, tylko z jakąś tam przeszłością dosyć istotną.
No przede wszystkim to moment, w którym do nas dołączyli. Praktycznie, jak wiemy, dwóch zawodników odeszło już w trakcie rundy, kiedy nie było możliwości na, na jakieś, na jakieś yy, zgrywanie drużyny, kiedy już trzeba było grać o punkty i, i, i ci zawodnicy przy, przyszli tutaj do nowego klubu, do nowego kraju od razu z taką, e, z takim zadaniem, że wchodzą i nam wygrywają mecze, prawda? Tak wszyscy liczyliśmy na to, tak myśleliśmy, że będzie. Natomiast, e, natomiast e, no, na pewno nie dali aż tyle, jak się, jak się spodziewaliśmy. Jeden i drugi pracowali dobrze. Może Ismael w ostatnim okresie tak jakby już trochę odpuścił. Natomiast, natomiast no, Na pewno mogłoby to inaczej wyglądać, gdy, gdyby, gdyby mieli zgrupowanie z nami, parę sparingów, wejść w to spokojnie. Natomiast no, w takiej nerwowej atmosferze to, to no, nie udało się. Nie udało się i, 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 i tak jak liczyłem, że, że, że to może być taki bardzo pozytywny bodziec dla, dla chłopaków po tych stratach personalnych, że, że to będzie coś, co, co nam doda skrzydeł, co, co będzie takim impulsem w szatni. No to w niektórych meczach było na pewno, bo nie można powiedzieć, ci zawodnicy bardzo nam pomogli chociażby w półfinale Pucharu Polski. No ale nie był to na tyle duży impuls, żeby, żeby jakoś wyraźnie poprawić jakość naszej gry.
Jeszcze jedno pytanie. Panie trenerze, czy ma pan poczucie, że gdyby Rybus, Borysiuk i Komorowski, albo przynajmniej jeden z nich, dwóch z nich zostali, to Legia byłaby dzisiaj mistrzem Polski?
Wie pan, no to jest, na to pytanie nigdy już nie poznamy odpowiedzi. Natomiast no, ja wiem jedno, po prostu jesienią to była przewidywalna drużyna grająca równo. Wiosną nie, wiosną nie. Nie udało mi się po prostu w tym krótkim okresie czasu, bo, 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 bo to były raptem dwa miesiące te rozgrywki trwały, nie udało mi się tych ubytków na tyle tych dziur załatać, żeby, żeby, żeby nie było to odczuwalne, to o czym wspominałem, te, te nasze ofensywne zdobycze, tak nikłe, tak niewystarczające, to, to, to myślę, że też między innymi to jest efekt właśnie tego. Natomiast bez względu na wszystko, okoliczności, w jakich wymknął nam się tytuł, po prostu no, są, są, są takie, że, że tutaj no, nie ma co wspominać o tym, kto tu był, kogo nie było, jakby drużyna grała, jakby ktoś został. Po prostu nam zabrakło jednego meczu. Gdybyśmy wygrali w Gdańsku, bylibyśmy mistrzem Polski.
Panie trenerze, ja chciałem pana zapytać, czy po tym, co pan przeżył w tym sezonie, ma pan jeszcze chęci, wierzy pan, ma pan ambicje i tak dalej, i tak dalej. Czy jest pan po prostu gotowy, żeby zostać w Legii i walczyć o Mistrzostwo Polski w następnym sezonie? Czy, czy skoro nie udało się w tym roku, to, to uważa pan, że, że jeszcze kiedykolwiek może się udać?
Nie odpowiem panu dzisiaj na to pytanie. Natomiast nie ukrywam, że yy, szansa na dublet z Legią dla mnie była czymś wyjątkowym i, i, i to, że uciekło to w taki sposób, na pewno, na pewno swoje zrobiło w mojej psychice.